Cześć, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Spelunky i kontynuujemy. W poprzednim odcinku nie wydarzyło się nic konkretnego chyba. Nawet nie zwracam uwagi za bardzo, co ja robię, tylko tak jakoś idę sobie, próbuję to jak najdalej przejść, ale coś mi dzisiaj chyba nie idzie. Hmm. O, jest wyjście. Dobra, tutaj jakoś spoko, to się dziwnie to nagenerowało w tym miejscu. Mam kluczyk, wezmę. Nie wiem, czy mi się przyda, bo coś czuję, że jak jest kluczyk, to nie znajdę skrzynki. No ale się przyda. Fakt faktem. Aha, mogę na shifcie w sumie. Seriously? Ja chyba sobie z siebie żartuję. Dobra, tu jakoś to przeskoczę, tu coś tam. Dobra. Tu w ten sposób. O, no i git. Jakoś tak to zrobię. Tutaj nie chcę iść. O, czy jest tu miejsce do ucieczki? Jakieś jest. To zwiewam. Świetne miejsce do ucieczki. <laughs> Chyba nie najlepsze. To jeszcze raz. Teraz powinno się coś udać. Coś. Nie mówię, że to przejdę, ale coś się powinno udać. Może dalej dojdę. W sumie ta gra nie jest trudna. Tylko gracz jest słaby. Pewnie jakby tu były jakieś save'y, to w sumie człowiek jest przyzwyczajony do save'ów. To dlatego jest tak trudno. Serio. Nie, no dostałem item. Co? Aha, bo drugie było pod spodem. Moja spostrzegawczość. Och, no. Dlaczego ona nie działa? Wtedy, kiedy jej najbardziej potrzebuję. Auć. My face. Tutaj nic, tutaj nic. Hmm. Ła, szkielet! No i życie kolejne. Poszło się walić. Hmm, jakoś to może rozwalę tutaj. Hops. Bomby, nice. Przydadzą się, bo się zaciąłem właśnie. A nie, w sumie tu jest drabina, to nie będę marnował bomb. Chociaż troszkę złota bym tutaj pozyskał. No ale jakoś... Ała. Mało brakowało, uciekam, bo mnie gonią. Nietopery. Pierwszy complete. Mam dwa życia. Spo- nie za dobry początek. Kurde, już mam jedno życie.
Ale teraz to zrobiłem. Szkoda, że nieświadomie. O, sklep. A zrobię taki myk. Pierwszy był. Szybki skubaniec jest. Normalnie jak na dzikim zachodzie tam zapy... Dobra. E, tamten skubaniec był szybki, ale ja teraz będę szybszy i dalej szybko dojdę. Tylko niech znajdę wyjście. Nice. Będę wyżej skakał. Hopa! Hmm. Hmm, jakoś to, gdzie tam dojdę? Całe gówno tu znajdę. <laughs> To się przebije przez tą ścianę. Mam jeszcze na tyle bomb. I wszystkie zmarnuję na jednym poziomie. To jest dobra strategia. Hopa! A tu przejścia nie ma, okazuje się. I by było klapa. By była klapa. Dobra, jest wyjście. Jakoś nie było tak źle, tylko wszystkie bomby zmarnowałem. Kills known. <laughs> Nikogo nie zabiłem, jak ja jestem grzeczny. Mhm. Wow! Wow! Wszystko chciało mnie zabić, nic nie trafiło. To chyba tylko dlatego, że nic nie zauważyłem. A, to z góry wystrzeliwuję, dobrze wiedzieć. Mm. Ale to mnie trafiło i teraz mnie... Dobra, myślałem, że już mnie zje ten nietoperek. A, zabiłem go sobą. Nie mam sił. Do stu śmierci i kończę w to grać. To jest dobry pomysł.
Dobra, tutaj tego rozwalę. Mm, jest tu jakiś... Nie, tu jest dobra. Tędy zejdę. A co tu na dole na mnie czeka? Jest wyjście. No to ja do tego wyjścia sobie tutaj bombą dojdę. Jeszcze tutaj posprzątam trochę hajsów. Tutaj wezmę... O, jeszcze ona jest tu obok, to się przyda, bo... A masz bombę. No, mam ją wyżej, spoko. No właśnie. A dlaczego to nie działa? Ona jest martwa? Kurde, zabiłem ją. Po co ja tutaj na nią zmarnowałem jeszcze teraz życie? Pozbieram trochę złota, albo nie. <laughs> Niosę zwłoki robić przejście. Zostawię ją tutaj. Kills. Spoko. A, <laughs> o, coś tu mogę kupić. Nie stać mnie. A na to? O, wezmę, cokolwiek to robi. Jakieś buty z kolcami, ale co one dają? Chyba że większy damage zadaje, jak na kogoś ląduje. To by miało sens nawet. Oni są wolni, to dam radę im uciec. Ale temu już nie. Który, ale i musimy capnąć. Mm, tutaj, jak to będzie wyglądało? Tu jest jakaś ta świątynia śmieszna. Z pajączkiem. Ale z pajączkiem, którego będzie bardzo łatwo rozwalić. Właśnie. I tutaj jest nietoperek. Nietoperek też łatwo pożegnał się ze swoim życiem. Może nie tak łatwo, ale przynajmniej nie miałem z tym trudu. O, tam jest nóż. Kupiłbym sobie maczetę. Ale mnie nie stać. Dawaj maczetę. Hmm. Dlaczego on mnie zawsze zabija na hita? Musiałbym go czymś zastrzelić, ale nie mam czym to w tym momencie. Trudno. O, tam jest ta skrzynka. Prawie mnie trafili. Trafiło to coś. O, trzy liny. No to git. Auć. I życie już jedno mniej.
Tutaj sobie przejdę. O nie, no ten leci w moim kierunku. Na szczęście jest głupi. I do mnie nie doleci. Hop. Dobra, pierwszy ukończony. No nie, ciemności. W ciemnościach się dobrze hajs zarabia. Ten gościu co do, ode mnie chce? O, jasno się zrobiło. Fajnie, już mam czterdzieści deadów prawie. No teraz będzie czterdzieści. Szybko mi to idzie. Coś kiepski ze mnie gracz. Mm. Ja chyba niepotrzebnie teraz to zrobiłem. Bo jeszcze bym gdzieś tam sobie poćwiczył, a tak to już... No trudno, to jeszcze raz. No serio! Musiałeś mi sięgnąć. Jeszcze się tu walnę. O. Eee, jak zginął debil. To jeszcze raz. Sobie liny uży. Świetnie tej liny użyłem. A teraz sobie po prostu na kolce z... zejdę. Nie! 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 Przeżyłem. O! Ale, ale było rozstrzelanie. Trzy życia. Po pierwszym poziomie. Lepiej było, jak wychodziłem z pięcioma. No dobra. To też słabo. Kurde, zjeżdżać ode mnie. Fuck, tędy nie ucieknę. Ale ich przynajmniej rozwaliłem. To wezmę. Wow. O, skrzyneczkę jeszcze znalazłem. Co za przedmiot? Aha, znowu to będę znajdował te, te, te kamyki. A czy mi to potrzebne? No w sumie lepsze niż nic. Okej, tu się jakoś udało tego... O, broń mogę kupić. Oh yeah. Bierę. No właśnie zginął.
Psz. Tego nie chcę. Zwłoki bym sobie wziął, ale nie. Nie ma tak sprzedawać broń, z której można zginąć. O, coś się zbugował pan. Wezmę item. <laughs> No to chyba jakiś żart miał być ogólnie. Kurczę, jaki to ma odrzut. Nie! Fajnie. Straciłem tyle życia na głupiego. Głupielaka. trzynaście. Dobra, to jeszcze raz. Jeszcze jeden raz spróbuję w tym odcinku. Przeważnie jak zrobię coś złego w postaci zabicia kogoś, kogo nie powinienem zabijać, to później się to źle dla mnie kończy. Napada mnie nagła, szybka śmierć. Tam nie idę, bo wpadnę w te kolce zasrane. Tutaj też nie, bo pewnie coś na mnie spadnie. Zrobię takiego speedruna. Taka skrzynka. A, mogę go zadźgać. Wow. O, księżniczka jest do wzięcia. Mogę kupić kobietę. Czy to nie jest złe? Co ja zrobiłem? <laughs> Mam teraz przewalone. Aha, to też był szybszy. To poprzez to, że on mnie zastrzelił, to jeszcze raz, bo nie zginąłem śmiercią normalną. Czy w sumie normalną, bo życia mi się po prostu skończyły, no ale no. No nie... Co to jest? Aha, kamień, którym się sam w ryj walnąłem. Co? Dlaczego się sam zabiłem? To do czterdziestu pięciu. Bo chcę tak, żeby do piętnastu minut doszło, ale coś nie mogę dać rady, żeby to w jednym podejściu zrobić. Skup się, Rafał, skup się. Dasz teraz radę. Przejdziesz to. No super. Jakieś gówno w portkach ze skóry mnie stłukło.
O, jest wyjście. To mi się podoba. Taki scenariusz mi się podoba. I zwiewam z pierwszego poziomu. I zginę przynajmniej już na drugim. A nie na... No super pajączek duży. O, mało brakowało. Teraz też mogę wpaść pod tego, pod tego snake'a. No fajnie. To była najlepsza opcja, żeby stracić życie. No, ta drabina też jest ciekawie umiejscowiona. Wszedłem z kluczem? Tak. Nie wiedziałem, że to się tak da. Panie, sprzedam ci klucz. Aha. Temu wryj tym kluczem. <laughs> Dlaczego ja nie myślę? Dobra. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i do usłyszenia.